Mówię tutaj o episkopacie, bo to jest dla mnie największa tajemnica. Z pewnością, gdy udawali się na konferencję episkopatu, by stanąć w kaplicy Matki Bożej Jasnogórskiej, to jechali, aby szukać pomocy u Maryi. A skąd wzięła się u nich myśl i przekonanie, że to błogosławiony Andrzej Bobola ma uratować Polskę? Bo przecież wszystkie fakty o tym świadczą, że biskupi wyjeżdżając z Jasnej Góry, przyjechali do swoich diecezji, rozporządzili ogólnopolską modlitwę o uratowanie ojczyzny za przyczyną Andrzeja Boboli, a kardynał warszawski nawet podjął decyzję, żeby odprawić nowennę i kazał z Krakowa sprowadzić relikwie świętego Andrzeja.